Witajcie serdecznie. Dzisiaj opowiem Wam o tym motocyklu. Już widzieliście go na wcześniejszych filmikach, ale dzisiaj troszeczkę faktów, bo są niesamowicie ciekawe. O tym motocyklu, jak również o tej marce. Jest to marka Moto Guzzi. Jest to słynna marka, chociaż nie wszystkim jest znana. Dlaczego? Dlatego, że ich produkcja nigdy nie była na jakimś takim, wiecie, wielkoseryjnym poziomie. Produkowali zaledwie po kilka tysięcy sztuk danego modelu. W zasadzie oni trwali przez długi czas dzięki temu, że fani byli przywiązani do tej marki, no jak również zamówienia publiczne wyposażali na przykład policję nie tylko we Włoszech czy karabinierów, ale również zdarzyło się, że w Kalifornii wolano motocykle Moto Guzzi niż Harley'a. I dzięki temu ta firma przetrwała. A jest to najstarsza firma na świecie. W 21 roku założona i ruszyła produkcja. W 21 roku. I są firmy, które wykazują jakieś troszeczkę wcześniejsze daty, ale musimy pamiętać, że one miały albo przerwy w produkcji, albo zmianę miejsca tej produkcji. Natomiast od 21 roku cały czas w tym samym miejscu, miejscowości przepięknej, malowniczej Mandello del Lario, nieopodal, w zasadzie u samego podnóża wysokich Alp, gór i w bardzo bliskim sąsiedztwie przepięknego jeziora Como znajduje się właśnie ta słynna fabryka. Do dzisiaj można podziwiać taką bramę, która się odsuwa tam i co jakiś czas, no dzisiaj już nie wyjeżdżają z tej strony motocykle, ale na jakieś testy możemy zobaczyć, jak się odsuwa ta brama i coś stamtąd wyjeżdża. W każdym bądź razie ta firma zasłynęła wieloma konstrukcjami i dlatego jakby na stałe zapisała się do historii motocykli. Opowiem Wam tylko o trzech przykładach, zanim przejdę do tego motocykla. Wyobraźcie sobie, że już w latach 20. w motocyklach Moto Guzzi było tylne koło zawieszone elastycznie. To nie było takie oczywiste. Większość producentów uważała, że jest to niebezpieczne, że tylne koło musi być sztywne w motocyklu, a komfort prowadzenia tylko zapewniało siodełko amortyzowane na sprężynach na przykład. Moto Guzzi stosowało z powodzeniem koło amortyzowane, koło tylne i co więcej, te motocykle zawsze świetnie się prowadziły, zwłaszcza na zakrętach, bo no, wszyscy chyba zdają sobie sprawę, że jeśli fabryka mieści się w górach, no to krętych dróg tam jest masę i wszystkie te motocykle gruntownie były testowane właśnie na tych zakrętach. W latach 50. powstaje, co prawda nie seryjnie, ale w jakiejś tam powiedzmy kilku czy kilkunastu sztukach wspaniały motocykl. Moto Guzzi V8. Była to 500, zaledwie 500 pojemności, ale widlasty, ośmiocylindrowy silnik. Zbudowany jak po prostu szwajcarski zegarek. Tak zwarta konstrukcja, że jeden człowiek mógł ten silnik podnieść do ręki bez większego wysiłku. Ale co najważniejsze, osiągi tego motocykla nawet dziś robią wrażenie, ponieważ osiągał blisko 300 km na godzinę w latach 50. i to 500 zaledwie. Oczywiście te osiągi to również aerodynamika tego motocykla, taka owiewka w kształcie takiej fasolki. No, takie owiewki były w latach 50. bardzo popularne, ale musimy wziąć pod uwagę, że tu kolejny właśnie fakt z działalności tej firmy, że ta firma już bardzo dawno, już bardzo wcześnie, już właśnie pod koniec lat 50. stosowała własny tunel aerodynamiczny, miała na terenie fabryki i w tym tunelu aerodynamicznym badała rzeczywiście, jaki jest ten współczynnik oporu CX, a nie tylko jak tam się by wydawało, żeby tylko się tam schronił za owiewką kierowca. Rzeczywiście były badane i w tym tunelu były badane co nowe pokolenia tych motocykli. I kiedy inne firmy tego nie stosowały aż do późnych lat 80. No i przechodzimy do czasów powoli, powoli, bo tutaj odpuściłem wiele rzeczy, nie powiedziałem. To w ogóle można by całą grube księgi pisać na ten temat i jakie wspaniałe modele Moto Guzzi wypuszczało. No tylko powiem tak szybciutko, że jeszcze i V7 Sport, i Le Mans 850, no to były wspaniałe konstrukcje, które rzeczywiście mogły konkurować z innymi motocyklami, no ale zawsze ta ich produkcja była na niewielkim poziomie. Fabryka też zasłynęła oczywiście w wyścigach, w Grand Prix, ale to niestety są odległe czasy. Dzisiaj produkcja Moto Guzzi troszeczkę wzrosła, ponieważ została firma wykupiona przez duży, duży koncern Piaggio, więc nie grozi im bankructwo, a przez całe lata to właśnie fani uratowali tą firmę, można powiedzieć, mieszkańcy również, bardzo przywiązani do tego zakładu. No i służby takie jak policja, karabinierzy, którzy byli przywiązani do tych motocykli. No, swego czasu nawet policja amerykańska w Kalifornii wolała używać tych motocykli niż Harley'a. Uważali, że są bardziej niezawodne.
No ale firma właśnie przez długi czas była na takim troszeczkę kryzysie, który się przeciągał latami. No dzisiaj to jest chyba zażegnane, aczkolwiek przez to, że należy do dużego koncernu, a do Piaggio też należy Aprilia, to niestety fani marki cały czas czekamy i nie wiemy, czy się doczekamy na jakiś kolejny sportowy motocykl. No i właśnie może teraz przejdziemy do tego motocykla, który tutaj widzicie. Tak jak, nie wiem, czy mówiłem, ale na wcześniejszych filmikach już też zewnętrznie go poznaliście. Jest bardzo ciekawa historia tego motocykla, jak on powstał. A więc wyobraźcie sobie, że pod koniec lat 80. doktor Whitner w Stanach Zjednoczonych, mówię doktor John, ścigał się na motocyklach i konstruował motocykle. Z zawodu był dentystą, ale z powodzeniem, z wykorzystaniem silników Guzziego oczywiście tam kombinował, czterozaworowe głowice, a przede wszystkim opracował bardzo ciekawą konstrukcję ramy. Była to taka kwadratowa, centralna belka, właśnie taka grzbietowa, która tutaj się ciągnęła. No i te motocykle wygrywały w popularnej tam w Stanach takiej klasie dwucylindrowych motocykli, osiągały sukcesy i firma Moto Guzzi postanowiła wykorzystać ten pomysł tego doktora Johna, by no, wypuścić na rynek jakby kolejne pokolenie sportowych motocykli, z czym w fabryce był dosyć duży kłopot właśnie ze względu na niewielką ilość produkcję, no i troszeczkę już przestarzały właśnie konstrukcyjnie przestarzałe motocykle, które były wtedy. Wykorzystano oczywiście za zgodą doktora Johna i we współpracy ten pomysł i powstał na cześć właśnie zwycięstw Daytona, powstał motocykl Daytona 1000, który był pierwszy właśnie z tą taką centralną belką, tak zwana spin frame, czyli kręgosłup, prawda, czyli grzbietowa rama, centralna prostokątna belka stalowa, no i podwieszony tutaj od dołu ten cały zespół napędowy. I to była właśnie Daytona 1000 jako pierwszy. Później powstał, Daytona miała czterozaworowe głowice, później powstał motocykl 1100 Sport, który już był wyposażony właśnie w ten silnik 1100 pojemności, dwuzaworowe głowice.
Ale całe nadwozie sportowe, miał oczywiście wysokiej klasy zawieszenia, hamulce. One były właśnie bardzo podobne do tego, który tutaj mamy w tym motocyklu. No i właśnie, i w 99 wychodzi na światło dzienne, no pokazany jeszcze w 97 na jednym z autosalonów V11, czyli ten motocykl jakby bazuje na tych starszych braciach, na Daytonie i na 1100 Sport. Więc konstrukcyjnie jest praktycznie identyczny, jeśli chodzi o zawieszenie, jeśli chodzi o tą ramę centralną i jeśli chodzi o hamulce. Hamulce z najwyższej półki to były w tamtych czasach, czyli Brembo Oro, tak zwane złote, 320 mm średnicy, potężne tarcze jak pizze i złote zaciski. Oczywiście tutaj jest oplot stalowy. Odwrócone teleskopy wysokiej klasy, tak samo tył, w pełni regulowane. No i ten motocykl może konstrukcyjnie nie był jakiś przełomowy, ale wspaniale go przyjęli właśnie entuzjaści marki. Nawiązywał kolorem do słynnej V7 Sport, czyli taka zieleń, która wpada w żółć, taki limonkowy kolor, on się nazywa Verde Legano i czerwona rama. To jest to nawiązanie do tej słynnej V7, ale on sam stał się bardzo w tej chwili już legendarnym modelem, właśnie V11 Sport. Dlaczego? Dlatego, że był to motocykl, który jakby, choć nie wszyscy być może o tym wiedzą z uwagi na niewielką produkcję tych motocykli, no ale myślę, że specjaliści dokładnie wyczuli rynek. Był jednym z pierwszych seryjnych, można dzisiaj powiedzieć, cafe racerów, prawda? Dziś jest moda na retro motocykle. Oczywiście, że ówcześnie były motocykle retro, natomiast on po raz pierwszy jakby sięgnął do tej historii cafe racerów. Przepięknie właśnie zaprojektowany, z tym takim zadupkiem typowym dla tego typu motocykli właśnie sportowych, ale klasycznych, takich właśnie kawiarnianych wyścigówek. I to można powiedzieć, że design tego motocykla był przełomowy. Retro na nowoczesnym zawieszeniu, hamulcach z takiej górnej półki. Słuchajcie, tyle dzisiaj Wam powiem o tym motocyklu. A teraz co? Może się przejedziemy. Tylko proszę, ściście te głośniki, ponieważ no, nie wziąłem sobie żadnej taśmy klejącej, żeby zakleić ten mikrofon. No ale może nie będzie najgorzej. Po prostu najlepiej, jeśli teraz ściszycie mikrofon, a ja sobie tutaj ten statyw za pazuchę włożę i pojedziemy. Jeszcze tylko momencik, słuchajcie. O, popatrzcie sobie chwilę na ten motocykl. Już za niedługo będzie montaż, obiecuję. Właśnie mój brat mi, słuchajcie, składa komputer, także będę mógł filmy montować ponownie. Ale dzisiaj musimy sobie jeszcze poradzić właśnie bez tego. Składamy statyw. Chwilę cierpliwości. Dobra. Słuchajcie, przejażdżka może nie będzie zbyt emocjonująca. No droga tutaj jest przepiękna, wspaniała. Natomiast jest bardzo, słuchajcie, zanieczyszczona. Tam miejscami są kamienie, bo tam był świeży asfalt, ale te kamienie, które utwardzały tą drogę, no niestety nam na tą drogę się wysypały, a później też jest droga zanieczyszczona piaskiem, więc ja tutaj się nie będę popisywał, tylko zrobię taki, słuchajcie, spokojny, spokojniutki przejazd. Zresztą ten statyw mnie tutaj mocno dosyć mocno mnie dosyć tutaj przeszkadza, ale dobra. Może damy radę tak przejechać. No i żeby też telefon mi nie wypadł. Dobra. Tak, może troszeczkę, żebyście widzieli. Czekajcie, trochę, żebyście widzieli. O, tak zrobimy. Tak ustawię, że jak będę pochylony przy kierownicy, żebyście trochę drogi widzieli. Nie tylko zegary. Dobra, coś chyba będzie widać. No to odpalamy sprzęta. Tutaj jak widzieliście na poprzednich filmikach, w poprzednim filmiku będziecie mogli zobaczyć właśnie tą reakcję tego wzdłużnego usytuowania silnika. Będzie się motocykl przechylał na prawo, ale tylko na postoju, kiedy odkręcę troszeczkę manetkę gazu. O, widać tą reakcję, widzicie? Jak w prawo Motocykl się właśnie nam przechyla. Dobra, no to jedziemy. Tu też suche sprzęgło. Nie wiem, czy to słychać, czy mikrofon pokazuje, że one nami grzechocze i różne dźwięki, no ale to jest właśnie włoski sprzęt. I to we włoskich sprzętach, w Ducati na przykład też suche sprzęgło hałasuje i to jest też fajne. Ogólnie takie mechaniczne dźwięki, no ten też silnik jest schłodzony powietrzem. Tu też widzicie na półkach, że jest pełna regulacja zawieszenia. Dobra, no to jedziemy. Czekajcie. Ustawię troszeczkę inaczej kamerę. Ustawię troszeczkę kamerę tak, żebyście mogli jeszcze lepiej to widzieć, co się dzieje na drodze. Dobra, może teraz. Teraz ja nie widzę. Także zobaczymy. Zobaczymy w praniu, co z tego będzie. Jedziemy.
No, kochani, może to nie był największy popis. Miałem tam jakieś słabsze momenty. Wiecie, no tak jak mówiłem, było dosyć zanieczyszczone. Jeszcze teraz pod koniec zaczęło kropić. Po raz kolejny tego dnia, więc nie chciałem tutaj sobie nagrywać, wiecie, na wizji, jak ja gdzieś glebnę. No, ale udało się. Mam nadzieję, że przejazd się, że fajna droga była. O, bo przejazd to może nie było nic ciekawego. Słuchajcie, do zobaczenia. Do zobaczenia wkrótce i tak jak powiedziałem, za niedługo będę miał komputer z możliwością montażu właśnie filmów, także myślę, że będzie właśnie kanał się rozwijał do przodu, a nie do tyłu. Trzymajcie się, do zobaczenia na trasie. Hej!